Cześć wszystkim, moi drodzy, dzisiaj zgodnie z obietnicą przygotowaliśmy drugą część banknotów, czyli można by powiedzieć creme de la creme, bo dzisiaj nie zajmujemy się takimi małymi popierdółkami, tylko dzisiaj przechodzimy do naprawdę sowitych konkretów, bo będziemy to wszystko odnosili do banknotu 500 złotowego, odpowiedniki w innych krajach i z moich obliczeń wynika, że dzisiaj naprawdę możemy potężne sumy wydać, około 5000 złotych, więc kabonę muszę przyszykować konkretną. Wy na ten czas rzućcie łapkę w górę, subskrypcję i wpadnijcie na Face'a i Instagrama. Ja teraz zmierzam do kantoru, mam nadzieję, że do jednego, a jeżeli nie, to będziemy musieli pograsować po mieście i złapać 10 banknotów, bo taką bulę przyjęliśmy. Lecimy po banknoty. No i po raz kolejny trafiliśmy prosto w samo serce wrocławskiego rynku, żeby znowu wymienić pieniądze, ale teraz mam wrażenie, że będzie troszeczkę ciężej, bo nie wymieniamy tych najmniejszych, a te największe. Jak wiadomo, im więcej, tym ciężej. Sprawdźmy. <clears throat> Troszeczkę kabony nazbierałem, ale kochani, kurde, nie mam tyle, ile chciałem. Mam 6, a przecież umówiliśmy się, że będziemy potrzebować 10. Mam brązowy, zielony, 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 czerwono-zielony i samy czerwony. Ale dobra, tego wam teraz nie pokazuję, bo jeszcze 4 musimy skombinować, więc jedziemy do innego kantoru i może coś byśmy wzięli, nie wiem, Antarktyda, Grenlandia, Azja, Afryka, Mars? Zaraz zobaczycie. Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Pasaż Grunwaldzki za mną, lecę do kantoru, potrzebuję 3 banknotów. Nie powinno być problemu. Afryka, Azja, sprawdzimy. No i kochani, szczęście mnie dzisiaj nie opuszcza. Czerwony, fioletowy i taki lekko podstarzały. Tylko tyle wam pokazuję. Zmierzamy teraz do chaty i będziemy porównywali. Jak to się mówi, nie ma piękniejszego zapachu niż zapach dobrego szmalu. Więc tyle zauważcie, ile mam przyszykowanych. Cały wachlarzyk. Można się ochłodzić od tych pieniędzy, bo jest tu niecałe 5000 złotych. Jak sami widzieliście, musiałem udać się aż do dwóch kantorów, no bo tak niechodliwych banknotów jest naprawdę mało w Polsce i ciężko je dostać, więc dlatego musimy rozpocząć od jakiegoś pierwszego. Niech to będzie na ślepo, weźmy na przykład tego. A będzie to 50 funtów brytyjskich. Powiem wam, że nawet nie wiedziałem, że jestem posiadaczem najnowszego banknotu o najwyższym nominale Wielkiej Brytanii, 50 funtów, które zostało wprowadzone w 2011 roku. I jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że jest to pierwszy banknot, na którym oprócz wizerunku Elżbiety II, która wygląda nader dobrze, twarz gładziutka jak u prezentera, znajdują się także dwaj pionierzy rewolucji przemysłowej. Po lewej stronie, czyli po waszej prawej, Matthew Boulton, a po lewej James Watt, którzy mieli swoją fabrykę w Birmingham, a nazywała się Soho, jak później dzielnicka w tym mieście. Oprócz tego porównajmy ją sobie do 500 złotowego banknotu i możecie zauważyć, że jest większa.
Nieznacznie, ale jednak jest. I ja za ten banknot musiałem zapłacić 240 zł bez jednego grosza. Więc można by powiedzieć, że ten banknot to połowa naszej 500. Nieznacznie mniej. Przechodzimy dalej. A teraz zabieram Was do krainy kangurów, czyli Australia, no bo tylko tam można ich spotkać. W krainie torbaczy najwyższym nominałem jest 100 dolarów australijskich i już na starcie mogę Wam powiedzieć, że jest to więcej niż połowa naszej 500, bo wartość takiego pieniądza w Polsce to 280 zł. I zobaczcie, że jest węższy i dłuższy niż nasza waluta. Dodatkowo mogę Wam powiedzieć, że tutaj na awersie, czyli na tej teoretycznie ważniejszej stronie, znajduje się śpiewaczka operowa, sopranistka Nellie Melba, której z kawałki słucham zawsze, żeby się odstresować, a jeżeli czuję się bardziej bojowym nastroju, to jest Sir John Monash, inżynier i dowódca z I wojny światowej, który dowodził wojskami australijskimi. Dodatkowo banknot ma naprawdę znakomitą fakturę. Tutaj na włosach naszej sopranistki można wyczuć tą grzywkę, natomiast na łysinie pana nie ma nic, więc to jest takie charakterystyczne i banknot naprawdę zapada w pamięć. Dodatkowo jest tutaj taka mała przestrzeń, która nie wiem, czy mnie możecie dostrzec, ale pewnie nie. Nieistotne, zabezpieczenia banknotu są duże, znaków wodnych na samym środku sporo i wygląd jest naprawdę ciekawy. To jest moje zdanie. Przedstawcie też swoje. Idziemy dalej. Po raz kolejny wracamy do Europy, a mianowicie do Danii, bo przed Państwem 1000 koron duńskich. I tutaj ten banknot wyróżnia się tym, że nie posiada w swojej ofercie żadnych władców, tylko znajdują się zabytki. I na początku, na awersie, tutaj jest most przez Wielki Bełt, albo jakby ktoś pomylił, most milenijny we Wrocławiu. Niemniej jednak ten most został wybudowany w 1998 roku i łączy dwie strategiczne wyspy, Zelandię z Fionią. Natomiast z drugiej strony na rewersie znajduje się coś jeszcze ciekawszego, bo eksponat archeologiczny, a mianowicie wóz słoneczny Strundholm z 1200 lat przed Chrystusem, więc dosyć starawy, można powiedzieć. Dodatkowo, jeżeli chodzi o zabezpieczenia, to mamy tutaj w tym miejscu dokładnie, o tutaj jak Wam pokazuję, linię zabezpieczającą. Znaków wodnych nie uświadczyłem, a wartość takiego pieniądza to więcej niż 500 zł, bo 566, więc więcej od naszej 500, a jeżeli chodzi o wielkość, to jest dłuższy, natomiast jest węższy, więc tym się on charakteryzuje. W mojej ocenie jest ciekawy, bo wyróżnia się tym, że jest oryginalny i to jest w nim najistotniejsze. Dobrze, przenieśmy się dalej. A teraz zabieram Was za ocean do kraju Donalda Trumpa, czyli Stany Zjednoczone Ameryki i przed Państwem najbardziej popularny, najbardziej pożądany banknot na świecie, czyli Franklin. A dlaczego? No bo oczywiście znajduje się tu podobizna Benjamina Franklina, jednego z założycieli, ojców Stanów Zjednoczonych. Ten pieniądz jest warty, ten banknot jest warty 370 zł i jest to najnowsza seria 100 dolarówki, która charakteryzuje się tym, że posiada wstęgę tutaj w kolorze fioletowym, a dodatkowo w mojej ocenie bardzo tandetny napis stówka, która wygląda jak troszeczkę z Monopolii, a nie z kraju, który no, świeci przykładem pod względem gospodarczym. Nieistotne, ten banknot jest naprawdę no przepiękny, jeżeli mogę tak w ogóle powiedzieć, natomiast jeżeli chodzi o 500, to jest mniejszy, węższy, ale jest kapeńkę dłuższy i to jest fajna taka puenta, jeżeli chodzi o dolary, że one są z reguły węższe, ale są dłuższe. Jeszcze Wam pokażę oczywiście rewers, a na rewersie znajduje się Independence Hall, czyli miejsce, w którym podpisano Konstytucję Stanów Zjednoczonych, którą przyjmuje się za pierwszą konstytucję na świecie, a także dekret niepodległości. Więc to była 100 dolarówka, życzę Wam takiej w portfelu. Jest oczywiście jeszcze 100 tysięcy dolarów z podobizną Woodrow Wilsona, 28 prezydenta, ale takiej oczywiście nie pokażę Wam, no bo na takie okazje przyjdzie jeszcze pora. Lecimy dalej. A teraz zabieram Was do kraju, który Polacy bardzo często wybierają na wakacje, czyli destynacje takie jak Złoty Brzeg i Złote Piaski, Słoneczny Brzeg i Złote Piaski. Nie można się mylić w tym programie. Jest to Bułgaria oczywiście, z podobizną 100 lewa, najwyższy nominał, czyli Aleko Konstantinowi. Nie jest to żaden władca, nie jest to żaden król, jest to po prostu pisarz, który napisał swoją powieść Bajganiu, która opowiada o Bułgarze, który jest skłonny do tego, żeby walczyć za swój naród, a ponadto jest skłonny także do postępu i egoizmu, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Jest to najwyższy nominał, a wartość tego pieniądza to 213 zł. A teraz odnieśmy go jeszcze do naszej 500. Jest on krótszy, natomiast jest szerszy. Jeżeli chodzi o samą strukturę, jest miększym banknotem, troszeczkę widać z innego materiału wytworzony. Linia zabezpieczająca znajduje się na samym środku, a tutaj jest jeszcze znak wodny dodatkowo z podobizną, więc facet występuje, można by powiedzieć, 3 razy. A jeżeli chodzi, czy można duże rzeczy kupić za ten banknot, to bardzo dużo, więc jeżeli chcecie się odstresować, a macie 100 lewa, to na pewno do zapomnienia. Idziemy dalej. I pofruńmy sobie do naszych zachodnich sąsiadów, czyli kraj, gdzie rozpoczyna się euro, bo ta waluta właśnie tam obowiązuje. 500 euro o wartości, uważajcie, 2112 zł, więc naprawdę pokaźna suma. I w odniesieniu do naszej 500 to wygląda to naprawdę mizernie, 4 razy tyle. Na początku porównajmy sobie wielkość. 500 euro jest banknotem cholernie wielkim. Zobaczcie, to jest różnica gigantyczna. Ten banknot w ogóle nie jest poręczny. Jako ciekawostkę wam powiem, że już niedługo w ogóle znika z obiegu, w 2018 roku dokładnie. A dlaczego? Bo jest najczęściej wykorzystywany przez terrorystów, kryminalistów, więc trafił w dobre ręce. Oczywiście no nie takie mówimy, ale wiadomo, o co chodzi. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, to na środku znajduje się linia zabezpieczająca. I fajnie go mieć, ale niedługo znika, więc kolekcjonerzy, bierzcie się do roboty, bo niedługo go już nie będzie. Idziemy dalej.
Coś nieprawdopodobnie ciężkiego do zdobycia, coś egzotycznego. Można by powiedzieć nawet, że to jest mały wynalazek, a przed Państwem 1000 szylingów kenijskich. Banknot, który jest tak mało popularny, że nie można go dostać w Polsce, ale mi się udało. I teraz mogę Wam o nim kapeńkę poopowiadać. Jest to banknot, który, uważajcie, jest warty w Polsce 36 zł, więc można by powiedzieć, że grosze w porównaniu do tego, co zarabia się w Kenii. Na awersie znajduje się pierwszy prezydent tego kraju, czyli Jomo Kenyatta, bo dokładnie tak się wymawia imię i nazwisko tego pana. Jest to prezydent, który walczył z antagonizmami plemiennymi i przekonał zagraniczny kapitał, żeby inwestować właśnie w Kenię, więc zasłużony obywatel, a tutaj drudzy obywatele, czyli najbardziej popularni słonie. <laughs> Ten jest taki gładki, ta dłoń leci szybciutko, natomiast tutaj zatrzymuje się po strukturze pieniądza. Naprawdę fajny i warto też taki pieniądz kiedykolwiek zobaczyć w swoim życiu. Kenia, 1000 szylingów kenijskich. Idziemy dalej. Skoro mówiliśmy o jednej ważnej postaci i to nie byłem ja, tylko to był Donald Trump, to musimy teraz pomówić o jeszcze ważniejszej. Podobno, czyli Justin Bieber, bożyszcze nastolatek, który urodził się nie w Stanach Zjednoczonych, jak ludzie myślą, tylko właśnie na północ, czyli w Kanadzie. I właśnie w tym kraju obowiązuje tak śliczny, przepiękny, pieczołowicie wykonany, ale jakże elegancki banknot, który jest wykonany nie z papieru, a właśnie z polimeru. Na awersie możecie zauważyć Roberta Bordena, premiera Kanady. Zasłużył się tym m.in., że wprowadził podatek dochodowy, który miał zostać zniesiony, a obowiązuje do dzisiaj. Natomiast na rewersie jest napisane pewna taka parawka na temat insuliny i to też nieprzypadkowo, ponieważ właśnie w Kanadzie żył Robert Banting, odkrywca insuliny, za co dostał i został uhonorowany laureatem Nobla. Wartość tego pieniądza jest wyższa niż w przypadku dolara amerykańskiego, bo kosztuje 283 zł. Polecam każdemu, bo spotkać coś takiego to naprawdę spory unikat. Lecimy dalej. I na sam koniec zostawiłem bardzo egzotyczny kraj, do którego trzeba udać się troszeczkę dalej, tysiące kilometrów, a mianowicie Chiny, czyli Chińska Republika Ludowa, w której obowiązują juany, a najwyższym banknotem jest 100 juanów chińskich, inaczej zwanych renminbi. Oczywiście podobizna na awersie, no kogo innego mogła się znaleźć, jak nie mojego dziadka, Mao Tse-tunga, Mao Zedonga inaczej mówiąc, a na rewersie znajduje się Wielka Hala Ludowa, czyli po prostu parlament. Ten banknot jest warty 51 zł na polskie, więc w porównaniu do 500 to dosłownie grosze. A jeżeli porównamy go wielkością, to można powiedzieć, że banknoty są do siebie dosyć zbliżone. Ewentualnie Mao jest troszeczkę dłuższy i delikatnie szerszy. Oczywiście jak na kraj, w którym panuje władza ludu, ludowa władza, no jest oczywiście w kolorze czerwonym. Nie ma się czemu dziwić. Dobrze, zmierzajmy teraz do podsumowania, w którym powiem Wam, który mi się najbardziej spodobał, a który najmniej. Zostańcie ze mną.
Przyszła najbardziej wyczekiwana chwila w tym odcinku, czyli oczywiście podsumowanie, w którym pokażę Wam moje podium, trzy banknoty, które uważam za najładniejsze i które zwyciężają w dzisiejszym odcinku. Więc zaczynamy od najniższego. Moim zdaniem banknotem, który zasługuje na szczególne wyróżnienie i na trzecie miejsce bym go ustawił, jest to szyling kenijski. Banknot, który naprawdę zapada w pamięć. Przede wszystkim jego struktura i taki, można powiedzieć, starodawny styl. I pomimo tego, że jest to pierwsza rzecz, którą trzymam dosłownie z Afryki, to jest kozacki. Tyle bym o nim powiedział. Na drugim miejscu stawiam dolara australijskiego, który jest naprawdę taki szlachetny, nowoczesny. Struktura banknotu jest ewidentnie dostrzegalna za pomocą dotyku. Nie wiem, mi ten banknot naprawdę bardzo się podoba i życzyłbym sobie takiego w portfelu. Natomiast numero uno według mnie jest Kanada. Banknot elegancki, pieczołowicie wykonany, szlachetny. Dodatkowo fajnie, że na rewersie nie znalazła się żadna persona, tylko jest odkrycie insuliny, która tak bardzo pomaga przecież chorym. Dodatkowo banknot jest tutaj przeźroczysty, można siebie podejrzeć. Nie no, naprawdę majstersztyk pod tym względem. A teraz jeżeli mówimy o najgorszych, które najmniej zapowiadają w pamięć, no to jest moim zdaniem 500 euro, które jest absolutnie bezpłciowe i tylko fajnie jest to, że jest tyle warte i tym można poszponować, a absolutnie nie wyglądem. No i muszę powiedzieć niestety negatywne słowa na temat banknota do... Jaki to jest? Już to jest taki, że nawet człowiek zapomina. Jest to oczywiście amerykański, który niegdyś święcił triumfy w postaci najpiękniejszych banknotów, a teraz jest taki lelum polelum. No ta setka przytłacza mnie i dosłownie jakbyśmy grali w Monopoly kiedyś razem i byłbym troszeczkę, to bym pomyślał, że mnie robicie w konia. To i moja trójka. Wy napiszcie także swoją, które Wam się najbardziej podobają i dodatkowo, jeżeli Wam ten materiał się oczywiście podoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wpadnijcie na Face'a, Instagram, a jeżeli wrzucicie dużo łapek w górę, czyli oczywiście kontrakt między mną a Wami na przykład 10 tysięcy, to pokażemy Wam kolejną część z banknotami, niekoniecznie już obecnymi na świecie, a może takimi kolekcjonerskimi i takimi, których już nie ma. Ciekawi? No to do roboty i do rychłego zobaczenia. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!